Serdecznie witamy na dzisiejszej uroczystości burmistrza miasta Jawora, pana Liliana Belę. Witam serdecznie pana Stanisława Tomczaka, burmistrza miasta Jawora, który rozpoczął budowę tego obiektu.
Dzisiaj możemy dziękować za tamte chwile, za ten moment, że taki obiekt faktycznie w gminie mamy. To jest 15-lecie też takim podsumowaniem do tego, jak ten obiekt funkcjonował, ale również i do tego, jak może funkcjonować w najbliższej przyszłości, bo to jest takie nasze wspólne wyzwanie i zadanie dla całego samorządu. Bardzo dziękuję. No i 100 lat dla naszej Słowianki. Wszystkiego dobrego.
Zapraszam pana dyrektora Ośrodka Sportu i Rekreacji Roberta Matkowskiego oraz pana Wojciecha Kielkę, który w Świdnicy prowadzi z powodzeniem klub pływacki Swida i tutaj w Jaworze również pomoże nam poprowadzić podobny klub. I następuje moment podpisania aktu założycielskiego klubu pływackiego. I w tym roku klub rozpocznie jeszcze działalność, także wszystkich serdecznie zapraszamy do zapisania się do tego klubu i uprawiania tej wspaniałej dyscypliny sportu. Pamiątkowe zdjęcie. Klub został założony, akt założycielski podpisany. Brawa.
Nie wiem, kto wie, skąd się wzięła nazwa Słowianka. O kurczę, to była setka różnych propozycji. Znaczy zalecenie dla komisji było takie, żeby to była polska nazwa, nie? Żeby nie tam jakieś tam nie akwaparki czy inne rzeczy.
No i rozstrzygnięcie było konkursu też w dniu otwarcia i laureaci dostali karnet na cały rok, do końca roku na darmowy wstęp na pływalnię. I nazwa stąd się wzięła właśnie, że wygrała nazwa Słowianka. Bardziej z osiedlem połączona tutaj z nazwą osiedla, ale w sumie chcieliśmy uniknąć tej takich zapożyczonych nazw, powiedzmy różnych, jak to w Polsce gdzieś tam się pojawiało. Także tak wtedy w drodze konkursu została wyłoniona nazwa.
No i nazwa się przyjęła i funkcjonuje do dzisiaj.
Przyjęła się i funkcjonuje dzisiaj.
Do tej pory nikt lepszej nie wymyślił. Nie słyszałam.